Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, dziękuję Wam przede wszystkim za to, że wracacie, za to, że jesteście. Bardzo się cieszę, że mogę tak naprawdę dla Was zrobić taroskopy i różne wróżby. Kochani, bardzo Wam dziękuję za subskrypcje, za lajki, za wszystkie komentarze. No i zobaczymy sobie, co ciekawego słychać u raka, skorpiona i ryb na przyszły tydzień od 16 do 22 stycznia. No i kochani, oprócz tego zobaczymy, tak jak mówię, co ciekawego słychać, zobaczymy, co tutaj od kuchennej czarownicy również, jakie są porady, jakie są karty. Zaczynamy od raka. Rak od 16 do 22 stycznia. Jeszcze zanim rozłożę karty, pamiętajcie o tym, że to jest wróżba ogólna, więc moi drodzy, nie z wszystkimi będzie rezonować. Weźcie dla siebie tylko to, co dla Was, co Wam pasuje i co jest dla Was, co czujecie, że jest dla Was. I pamiętajcie również o tym, że karty to jest tylko i wyłącznie wskazówka, a my sami tak naprawdę decydujemy o tym, co chcemy zrobić. Więc już patrzymy, co ciekawego u raka od 16 do 22 stycznia. Co tutaj dobrego u raka słychać? No raki, coś będziecie tutaj podpisywać. Coś, jakieś tutaj sytuacje, dużo, dużo jakichś tutaj spraw do uporządkowania. No ale już patrzymy, co dobrego. No dokładnie. <laughs> Słuchajcie, kochane raki, przede wszystkim tydzień będzie, wiecie co, dosyć spokojny. Energia będzie się tak wyrównywać, będzie spokojnie, będzie, wiecie co, ale będzie stabilnie. Wszystko będzie szło do przodu, tak jak wy chcecie, żeby szło do przodu, ale to nie będzie takie po prostu nagłe, szybkie, to będzie stabilne. Możecie być zajęci troszeczkę bardziej niż zazwyczaj, ale to też nie będzie jakaś duża zmiana. No i wiecie co, jedyne co tutaj się ogólnie pokazuje też, to możecie mieć bardzo dużo, wiecie co, jakichś takich, jakiejś korespondencji, listów, może maili do rozwiązania. I słuchajcie, jeśli chodzi o o miłość, to wiecie co, ja mam wrażenie, moi drodzy, że w tym tygodniu przede wszystkim tutaj jest porada, jeśli chodzi o miłość, jeśli chodzi o pracę, postępujcie etycznie w tym tygodniu. Zgodnie ze swoimi zasadami, czy to są zasady moralne, zasady etyczne, zasady w pracy, słuchajcie, postępujcie zgodnie z tym, co czujecie, że powinniście zrobić. I wiecie co, jeśli chodzi o miłość, to ja mam wrażenie, wiecie co, że na początku tygodnia wy sobie możecie zdać sprawę, że ten partner tak naprawdę bardzo was kocha, bardzo mu na nim zależy, tylko on, wiecie co, pokazuje to nie do końca tak, jak wy byście chciały, żeby on pokazywał, bo może to być partner, który, wiecie co, wiecie co, powiem tak, nie kupuje wam może kwiatów, może wam nie kupuje tutaj serduszek, może nie jest mało romantyczny, ale jest bardzo praktyczny, bardzo o was dba. I tak naprawdę dzięki temu, że wy sobie na początku tygodnia zdacie z tego sprawę, i tutaj znowu, kochane raki, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, to to wam pomoże, żeby, wiecie co, w tym, żeby troszkę uporządkować ten związek, żeby porozmawiać może na jakiś temat. I również, wiecie co, żeby poznać swoje słabe strony, żeby poznać swoje słabe strony, żeby poznać słabsze strony partnera i też, żeby o tym porozmawiać. Bo to też jest ważne, nie tylko te nasze dobre strony powinniśmy zaakceptować, ale zaakceptować również te słabsze strony, te gorsze strony. I wiecie co, to wam powiem wam szczerze, to pod koniec tygodnia doprowadzi do tego, że wy poczujecie jakieś oczyszczenie, pogodzicie się z przeszłością, pogodzicie się z tym, jak to jest w tym związku i po prostu pójdziecie razem do przodu. Tutaj, tak jak mówię, tutaj to się po prostu pokazuje właśnie w takiej energii spokojnej, w takiej, pomimo tego, że tutaj są karty, które są bardzo ważne, które mają energię, to mimo wszystko to jest dosyć spokojnie. I bardzo fajnie, bo czasami potrzeba troszeczkę więcej czasu na to, żeby sobie wszystko ładnie uświadomić i pogodzić się z tym, co było w przeszłości. Słuchajcie, to też nie jest do związków, które powiedzmy są jakieś, no nie chcę mówić agresywne, tak, ale powiedzmy toksyczne. To nie są takie związki, to są związki, gdzie obie strony tak naprawdę pracują nad sobą, obie strony chcą po prostu się dogadać. Kochani, jeśli chodzi o pracę, To ja mam wrażenie, że to będzie coś w tym samym stylu, czyli zdacie sobie sprawę z tego, że z tego, co nie umiecie, o tak. I tak naprawdę z powodu tego, że Wy sobie zdacie sprawę, co Wam jeszcze jest potrzebne do tego, żeby na przykład dostać awans, czy żeby dostać lepsze pieniądze, zdacie sobie, to zaczniecie porządkować to wszystko w pracy. To zaczniecie sobie zdawać sprawę na przykład, jaki kurs jeszcze powinniście zrobić, jakie szkolenie jeszcze powinno przyjść. To wiecie, co to jest zwłaszcza dla ludzi, którzy pracują rękami, którzy robią coś rękami. Tutaj oczywiście to może być, to jest bardzo szerokie, szerokie spektrum, ale to będzie tak jak dla ludzi, którzy bardziej wykonują pracę fizyczną niż umysłową. I po prostu to Wam tak naprawdę przyniesie to, że Wy sobie zdacie sprawę, czego jeszcze się musicie nauczyć, to też będzie bardzo fajne, bo pójdziecie z tym wszystkim do przodu. Tutaj dla ludzi, którzy szukają pracy, szukają pracy, na początku tygodnia może się okazać, że jest jakaś propozycja, ale sprawdźcie, czy tutaj wszystko jest tak, jak Wy byście chcieli, żeby było. Bo to, kochane raczki, może tutaj nie do końca być tym, co Wy byście chcieli. Więc tutaj uwaga na to. Jeśli chodzi o kartę, słuchajcie, kartę od czarownic, to Wy macie dmuchawca tak zwanego, czyli po prostu wypowiedzcie swoje życzenia, kochane raki, w tym tygodniu i te życzenia niech do Was przychodzą, niech się spełniają i niech się dzieje. Wszystkiego dobrego, kochane raki, a my teraz patrzymy, co dobrego u Skorpiona w przyszłym tygodniu. Co tam ciekawego u Skorpiona od 16 do 22 stycznia. Już patrzymy, co dobrego u Skorpiona od 16 do 22 stycznia. No, Skorpiony manifestujemy. Skorpiony będziecie czekać w tym tygodniu. Będziecie czekać, będziecie się wkurzać, że <laughs> musicie czekać. Ale w tym tygodniu czas po prostu czekania dla skorpionów. Albo, no i zresztą zaraz będę Wam mówić. Zaraz Wam będę mówić, o co chodzi. No i ochraniajcie się. Kochane skorpiony, Wasza energia na ogólna energia na ten tydzień, to przede wszystkim wiecie co, uwaga na szczegóły w tym tygodniu, ale też Słuchajcie, możecie zacząć coś nowego, możecie zacząć jakiś nowy projekt i macie bardzo fajną energię manifestacji. Czyli w tym tygodniu, słuchajcie, kochane skorpiony, myślcie o tym, co chcecie osiągnąć, myślcie o tym, co chcecie zrobić, co chcecie, żeby do Was przyszło, bo to będzie do Was przychodzić. Jak będziecie myśleć negatywnie, no to będziecie przyciągać to wszystko, co jest negatywne. I tak jak mówię, zwracać uwagę na szczegóły. I wiecie co, jeśli macie pracę, w której mówicie dużo, czy jesteście nauczycielem, czy po prostu w jakikolwiek sposób mówicie, to tak jak mówię, możecie tak naprawdę rozpocząć coś jeszcze innego, coś nowego. Także bardzo fajna, bardzo fajna energia. Ale słuchajcie, oprócz tego, tak jak mówię, czekanie. Słuchajcie, kochane skorpiony, jeśli jesteście na urlopie, to najzwyczajniej w świecie po prostu korzystajcie z tego urlopu. Nic się nie będzie działo, będziecie, nie chcę mówić znudzeni, bo raczej nie myślę, że to nie będzie znudzenie, ale nic się nie będzie działo takiego, na co warto zwrócić uwagę. Jedyne, słuchajcie, co może tutaj, to wy się możecie, wiecie co, sami ze sobą w środku kłócić, że nic nie robicie, a powinniście, ale odpoczywajcie, słuchajcie, odpoczywajcie. Jeśli chodzi o pracę i nie macie urlopu, czy miłość i nie macie urlopu, słuchajcie, praca. Wiecie co, ja tak jak mówię, możecie na coś czekać. Zwłaszcza od, powiedzmy, środy, czwartku może być tak, że będziecie wyczekiwać na coś, ale wiecie co? Ja mam wrażenie, że Wy możecie dostać jakąś wiadomość na początku tygodnia, dobrą wiadomość i dlatego będziecie czekać. Czyli w pracy może być to wiadomość na przykład, że trzeba jakiś projekt wykonać, czy jakaś, bo wiecie, słoneczko, czy jakaś podwyżka, czy coś takiego, ale po prostu trzeba będzie na to trochę poczekać. Więc tutaj w pracy, tak jak mówię, też spokojnie. Wiecie co, to, że Wy będziecie musieli po prostu się zatrzymać na chwilę, czy coś się opóźni tak naprawdę, bez waszego, wiecie co, bez waszego udziału troszeczkę, to znaczy Wy nie macie wpływu na to, to tak naprawdę sprawi, że będziecie mogli spojrzeć na swoją sytuację w pracy troszeczkę z innej strony. Ale tak jak mówię, to może być wiadomość o tym, że coś się opóźni, nie z waszej winy, nie z waszego, nie z tego, że wy coś zaniedbaliście, ale po prostu to sprawi, że trzeba będzie poczekać. I poczekajcie spokojnie, bo nie ma tego złego tak naprawdę. I znowu możecie, tak jak mówię, porada, pomimo tego, że będziecie wkurzeni, to zwróćcie uwagę na to, o co warto walczyć. Czy rzeczywiście warto się tak wkurzać, czy po prostu, kochane skorpiony, najzwyczajniej w świecie, poczekać troszeczkę. Wiecie co, jeśli chodzi o miłość, to ja mam wrażenie, wiecie co, że Na początku tygodnia, bo ja tutaj, wiecie co, ja nie czuję tego, że Wy będziecie na przykład w związku, gdzie będziecie na kogoś czekać, czy będziecie na przykład, nie wiem, no na przykład zerwiecie, czy będziecie na jakiejś przerwie związkowej przez tydzień. Ja bardziej czuję, wiecie co, że na początku tygodnia może być tak, że dostaniecie jakąś wiadomość, będzie jakaś rozmowa i po prostu będzie trzeba na coś poczekać. Coś tak jak, wiecie, tutaj Wy macie czekanie w tym tygodniu Skorpiony po prostu przez cały tydzień praktycznie. Brak jakiej, wiecie co, nie tyle brak energii, ale po prostu nie będziecie musieli za dużo robić. Także tak jak mówię, może większość skorpionów, które będzie słuchać, jest po prostu na urlopie. Najzwyczajniej w świecie, więc jest odpoczynek i dlatego nie musicie nic robić. Skorpiony, wiecie co, które ewentualnie chcą zajść w ciążę, słuchajcie, pod koniec tygodnia możecie dostać takie wiadomości. Może dlatego będziecie, wiecie, czekać pod koniec tygodnia, bo na przykład wcześniej było za wcześnie, żeby coś potwierdzić. Też może tak być. Także kochane skorpiony, no dużo, dużo niestety nie powiemy, bo ten tydzień jest tygodniem oczekiwania po prostu. Ale słuchajcie, kochani, macie sól i ochronę od czarownic kuchennych, więc słuchajcie, chrońcie się w tym tygodniu, używajcie soli, kąpiele z soli i po prostu uważajcie na to, żeby chronić swoją energię w tym tygodniu. Dobrze, kochane skorpiony, wszystkiego najlepszego na przyszły tydzień. No i patrzymy, co dobrego u rybek. Co ciekawego tutaj przyszły tydzień przyniesie rybkom. Już patrzymy, ryby od 16 do 22 stycznia. Od 16 do 22 stycznia i już patrzymy, co dobrego u Was. Nasze karty Wam lecą, nam wszystkim tutaj. Już patrzymy, co dobrego dla rybek, rybeńki. No rybeńki, rybki chyba też odpoczywają. Nie wiem, czy przymusowo, czy nie. Ale chyba też tutaj jakiś odpoczynek. Rybki, czym wy się tak, że tak powiem, martwicie? Bo tutaj jakieś zamartwianie się jest.
No właśnie, <laughs> słuchajcie, aż karta od czarownic pokazuje. Zaraz wam wszystko będę mówić. Kochani, przede wszystkim ogólna energia, tak jak mówię, odpoczynek. Słuchajcie, jeśli jesteście na urlopie, jeśli jesteście, macie taką możliwość, odpoczywajcie w tym tygodniu. Nie musi to być cały tydzień, ale po prostu znajdźcie czas dla siebie, znajdźcie czas na refleksję, znajdźcie czas na odpoczynek, na to, żeby pomyśleć, zastanowić się. Ale wiecie co, dla mnie ten odpoczynek w tym tygodniu to jest bardziej dbanie o ciało i duszę, czyli może jakieś spa, może jakaś kosmetyczka, może jakiś fryzjer, po prostu zajęcie się sobą, spędzanie czasu razem ze sobą. I wiecie, to tu się pokazuje, nawet jeśli jesteście w związku, który jest szczęśliwy, jesteście zadowoleni, to i tak znajdźcie czas tylko i wyłącznie dla siebie w tym tygodniu. Będzie to bardzo ważne. No i kochani, jeśli chodzi o pracę, to słuchajcie tak. Ja mam wrażenie, wiecie co, że coś się zakończyło w pracy. Zakończył się jakiś projekt i ten projekt był słodko-gorzki, że tak powiem, bo z jednej strony on się zakończył i wy jesteście zadowoleni, że on się zakończył, ale wiecie co to zakończenie? Czy skończyliście pracę z kimś, czy skończyliście po prostu umowę i szukacie czegoś nowego, to z jednej strony cieszycie się, że zakończyliście ten projekt, bo na przykład ktoś Wam po prostu wbił przysłowiowy nóż w plecy i Wy wiedzieliście, że pomimo, że ten projekt odniesie niesamowity sukces na zewnątrz, to wewnątrz tak naprawdę ten projekt bardzo Was wymęczył, bardzo Was rozczarował i tak naprawdę jesteście bardzo wkurzeni. I ja mam wrażenie, że w pracy wręcz możecie albo się pokłócić pod koniec tygodnia, bo będziecie wiedzieli, że na przykład projekt jest niesamowity, tak jak mówię, niesamowicie dobrze przyjęty, ale od kulis to wygląda zupełnie inaczej. Wiecie co, ja mam wrażenie też, że Wy możecie z tą wiedzą chcieć coś zrobić, czyli na przykład, nie wiem, poskarżyć, no poskarżyć to takie słowo, ale porozmawiać z jakimś kierownikiem, porozmawiać z jakimś menadżerem, tutaj coś w ten deseń zrobić. Ale wiecie co, ja Wam powiem tak, że Wy wiecie również, że pomimo tego, że zakończyliście tę współpracę, to jest coś na horyzoncie. Karta rada dla Was to jest karta, która mówi nie martw się, bo histeryzujesz trochę za bardzo. To znaczy histeryzujesz tutaj, to jest takie słowo, klucz, dlatego że ta sprawa nie wygląda aż tak źle, jak Wam się wydaje. Sytuacja nie jest aż taka zła. Oczywiście Wy się martwicie, możecie nie spać po nocach, ale nie jest aż tak źle. Także tak naprawdę bardzo fajnie. Wiecie co, jeśli chodzi o związki, to ja mam wrażenie, że to jest dokładnie tak samo. Może być, że jesteście w związku, gdzie na zewnątrz wszystko wygląda pięknie, ludzie Wam zazdroszczą, a za zamkniętymi drzwiami po prostu kłócicie się do upadłego i pod koniec tygodnia może to, wiecie co, w jakiś sposób wyjść na zewnątrz. Może być też tak, słuchajcie, że wy tkwicie w jakimś związku, kochane rybki, tylko po to, żeby w nim tkwić, żeby właśnie ten związek na zewnątrz utrzymać, ale też jesteście bardzo wkurzeni. Powiem Wam tak, w tym tygodniu raczej nic z tym nie zrobicie, ale zaczynacie już sobie zdawać sprawę, że może trzeba po prostu w jakiś sposób to zakończyć, w jakiś sposób to rozwiązać. I dlatego będziecie potrzebować tego czasu tylko i wyłącznie dla siebie, żeby odpocząć, żeby się zrelaksować, żeby po prostu być sami ze sobą. I słuchajcie, dlaczego powiedziałam na początku, że się bardzo martwicie. Karta od czarownic kuchennych, łzy i cebulka. Czyli słuchajcie, to oznacza najzwyczajniej w świecie, kochane rybki, pozwólcie sobie na te łzy, pozwólcie sobie na to wkurzenie, pozwólcie sobie na te emocje, bo to tak naprawdę też Was oczyści i pozwoli Wam pójść dalej. Kochane rybki, wszystkiego dobrego na przyszły tydzień. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmikach.